Dzisiaj, uwaga, uwaga! Pigmeny kontra dwa Iron Golemy i zombiaki i jeszcze te. I pająki i masa różnych tych. O, z tym, z trójzębem był. I jeszcze konie z zombie. Dziwne są. Patrzcie. Zespawnuj konia zombie. Widzicie te zielone konie? To konie zombie. Dziwne strasznie, według mnie przynajmniej. Piszcie w komentarzu, kto wygra. Czy Iron Golem padł? Kto wygrał?
Jeszcze tylko 10
Jeśli pisaliście, że potwory wygrały, mieliście rację.
Kolejna walka wieczoru. Nara, muszę ich wyrzucić.
Właśnie, jeśli nie chcecie przegapić filmików następnych, zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem i zostawcie łapkę w górę.